W tej części będzie krótko o rozwiązywaniu problemów Twojej drupalowej strony, bo czasami będzie zdarzało się tak, że coś nie będzie działało w ogóle, albo jeżeli będzie działało, to nie tak jak trzeba, no i będziesz chciał to jakoś rozwiązać. I teraz, gdzie możesz szukać pomocy? Jeżeli masz jakieś pytania do Polaków, którzy używają Drupala, na stronie goldenline.pl jest grupa o nazwie Drupal. Jeżeli się zarejestrujesz, dołączenie do grupy jest bez weryfikacji, czyli każdy może do niej dołączyć. Tutaj masz forum, na którym ludzie zadają pytania, jakieś swoje problemy, czy też sugestie, czy inne rzeczy. Jest wyszukiwarka, czyli możesz pisać frazę, która Cię interesuje, bądź przeglądać po tematach. O, i tutaj masz na przykład temat templatki z Template Monster, czyli podejrzewam, że będzie coś tutaj o dodatkowych skórkach do Drupala. Możesz znaleźć ciekawe informacje, gdzie możesz znaleźć na przykład fajne skórki, czy które skórki są dobre. O, możesz tutaj na przykład znaleźć polską stronę, na której Palik prezentuje różne ciekawe skórki, elimu.pl/skórki. Zobaczmy teraz tą stronę. Są tutaj najlepsze skórki do Drupala, najlepsze oczywiście jest to subiektywna ocena Palika, ale jak widzisz, można też oceniać, czyli można wyrazić swoją opinię na temat danej skórki. Masz tutaj listę moim zdaniem naprawdę fajnych skórek i polecam się im przyjrzeć. Inną stroną, na której znajdziesz informacje dotyczące różnych aspektów drupalowych, czyli na przykład aspektów konfiguracyjnych, czy dotyczących skórki, czy też instalacji, czy innych rzeczy, jest tutaj forum. Jest to dość aktualne forum. Ludzie często tutaj piszą. Jest tutaj dział konfiguracja i tutaj możesz znaleźć odpowiedź na nurtujące Ciebie pytanie. Innym polskim forum, na którym również możesz znaleźć informacje, jest forum strony drupal.pl. Tutaj też wszystko podzielone jest na działy, jest wyszukiwarka, czyli również jeżeli ktoś rozwiązał tutaj Twój problem, to powinieneś go znaleźć. Natomiast istnieją problemy, na które nie znajdziesz odpowiedzi na polskich stronach, ale które znajdziesz w angielskim internecie.
Jeżeli ja mam jakiś problem, to szukam rozwiązania na Google. Problem dotyczący oczywiście Drupala. Inne problemy staram się rozwiązywać w inny sposób, ale to inna bajka. Podam przykład z forum Drupal.pl. Tutaj jest taki wątek dodawanie filmów na własnej witrynie i tutaj ktoś ma problem z wyskakującym błędem. Błąd ten pokazał na screenie. Błąd o treści takiej. No i co ja robię w takim przypadku? Jeżeli widzę, że wyskakuje mi jakiś błąd, to pierwszym co jest, to wchodzę na wyszukiwarkę Google, wpisuję magiczne słowo Drupal oraz pierwsze frazy danego błędu. Parametr to FlowPlayer 3, SWF Tools i tak dalej. FlowPlayer 3. Wciskam Enter i patrzę, czy komuś też wyskoczył taki sam błąd i jak to rozwiązał. Pierwszy link, widzę, że ktoś pyta o właśnie ten błąd, który również mi wyskoczył, czy tam jakiemuś gościowi, który właśnie pyta o to na forum. No i wchodzę w każdy link i patrzę, czy znajduję odpowiedź na to, jak to rozwiązać. A, już to widzę, że ta strona chodzi mi coś topornie, czyli uciekam z tej strony. Dodam może jeszcze ten Flavor. OK. I tutaj widzę znów ten sam błąd. FlowPlayer 3 not working. Wchodzę, OK. Widzę, że to jest strona Drupala, czyli ktoś zgłasza problem, issue. Komuś wyskoczył identyczny błąd i sprawdzam po opisach, czy czasem nie jest to rozwiązane. A, widzę, że tutaj nic mnie nie będzie interesowało. Zobaczmy inną stronę. OK, może tą. OK, tu już widzę, że problem jest związany z najnowszą wersją PHP 5.3, co występuje na serwerach Windowsowych, być może na Linuxowych też. Szukam rozwiązania.
Ok, widzę, że tutaj mam odnośnik do tematu, jak zrobić, żeby właśnie SWF Tools był kompatybilny z PHP 5.3, czyli zagłębiam się dalej. Ok, i widzę, że tutaj znalazłem patch do modułu SWF Tools, czyli powiedzmy, że już jestem w domu i mogę wypróbować ten patch. Zaraz pokażę Ci, jak wgrywać patche, tylko pokażę Ci na innym przykładzie, na przykładzie modułu NodeWords, bo tam również występuje błąd. Wszystkie instalacje patchy odbywają się analogicznie. Zaraz właśnie pokażę Ci jak.